Dziś jest ostatni dzień korzystania z promocji Black Weekendowych. Te promocje znikają dziś o północy i już nie wrócą przez następne trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Tak, dobrze słyszeliście, cały rok nie będzie takich dużych promocji już. Także jeśli myśleliście o tym, żeby zrobić zakupy na wojanshop kropka p l, to teraz, teraz w tym momencie jest najlepsza okazja, bo później już takiej nie będzie. Na Wojan Shop jest naprawdę bardzo mało promocji, więc w ciągu roku trudno zrobić zakupy w okazyjnych cenach. Natomiast teraz jest wyjątek, ponieważ jest Black Weekend, ale ostatni dzień, więc ostatnia szansa. Także zapraszam, pierwsza linia w opisie i korzystajcie z kozackich ofert. Wszystkie produkty są przecenione. Siemano, witajcie, jest z nami noobek! Powrócił! No, gdzie ty byłeś, Nubano?
Gdzie ty byłeś?
Znowu nas zostawiłeś.
No nie
Nie
Tłumacz się.
mogę.
mogłem.
Ja nie mogę.
Jak nie mogłeś? Karę miałeś od mamy.
W babci byłem.
U babci byłeś.
<laughs> Nie, był u babci.
<laughs> Ja nie mogę, ty jesteś... My tu walczymy z hakerem, a ty u babci byłeś.
No właśnie.
Niezły, niezły. Eee. Dobra, widzowie, spójrzcie.
No.
Mamy ostateczne zadanie od hakiera. Jesteście przygo- przygotowani? Jeśli tak, to idźcie na piaskową wyspę, a następnie wykonajcie, pokonajcie parkour. Obserwuję was.
Znowu parkour, ja nie mogę.
<laughs> No, już się boję, co to będzie. Z materiałów zróbcie portal. Powodzenia. Okej.
No to
Portal.
Oh my god.
Ej.
co to jest? Zarzuć mi wszystkie twoje itemy i lecisz z parkurem, nie?
Portal? Myślisz, że ja zginę? Ja nie, ja w tych itemach tam przejdę, ja nie zginę.
Nie no to nie.
Zeranego, jaki tar Markur, jadę.
Co ty, no... Wow!
Ja stary...
<laughs>
<laughs>
Szybko poszło, widzowie, noobek już z głowy.
Stary, ja się boję, nie idź z tymi itemami tam.
Nie z itemami? A co to jest? O! Ty!
No parkour nad, nad powierzchnią masz ten parkour.
Wygląda na łatwy ten parkour. Wydaje mi się, że będzie git.
No, no wiesz, ale na wszelki, ale na wszelki.
Noobek, gdzie ty idziesz?
No Markur.
Gdzie ty? Czekaj, ja mam pomysł.
Dobra, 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 to e, odłożę te itemy, bo w sumie faktycznie nie wiem, po co mam je nosić.
Nie, wezmę tam, wezmę tam skrzynkę, wiesz? Czekaj, zrobię.
Ta? Dobra, dobra. O, nie samego!
Możesz tam iść.
Wyrzuciłem przez przypadek e, strzałę. Idziemy, noobek, na parkour! Dawaj!
No Markur, też spadłem.
<laughs> Spadłeś już?
Serio, no.
Ty jesteś noobek.
Uważajcie, tu jest niebezpieczeństwo.
Gapa. Jakie niebezpieczeństwo? O co chodzi?
Niebezpieczeństwo.
<laughs>
No właśnie o tym, właśnie o tym mówię.
No nie.
Ja nie mogę, noobek.
Ale tego nie widać. No tego nie widać.
No zakryj to.
<laughs> Nie
<laughs>
Samego.
mogę, noobek jest dobry, noobek jest dobry, słuchajcie. Okej, to, to jest chyba miejsce, w którym mam spawn pointa ustawić.
O.
No dobra, ty.
No, powodzenia ci życzę.
Dziękuję, czemu ja to mam przechodzić? Ja się cykam trochę.
Bo ja mam itemy.
Eś, dobra, eś.
To jest najlepszy parkour.
Dobra, eś, eś, eś. O, dobra.
Uuu.
Dobra, no co samego.
Nie mów, że za pierwszym... Nie!
Nie! I znowu sto osiemdziesiąt musisz.
A...
Nie! Co ty zrobiłeś?
Nie! Ej, widzowie, ja coś czułem, że to pierwsze podejście miałem najlepsze i teraz będę ciągle ginął, nie?
Samego.
Tak czuję. Dawaj, noobek, ty, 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 ty teraz spróbuj.
Dawaj noobek, dawaj noobek, no.
No, lecisz.
Dobra, samego.
<laughs> Ale no, no, no.
A uderz mnie w locie, bo ja nie wiem, czy ja doskoczę.
Dobra, trzy, cztery. Wow!
Wow!
Uuu.
Wow!
Wow!
Ej, co?
Samego.
No samego.
Dawaj, dawaj drugi, dawaj drugi, no. Nie, dobra, dobra, ale eś! Nie, jest dobrze, jest dobrze. Ej, ale to uderzenie w locie to... Ja nie spodziewałem się, że to wyjdzie.
No, to było O P.
O, dobra, przeskoczyłem. I teraz, słuchajcie.
Spokojnie teraz.
Ups! Drabinki są łatwe, stary. Totalne łatwo.
Co jeszcze? Tam jest coś trudnego jeszcze.
Wydaje mi się, że już totalny git. Nie, spójrzmy. Coś tutaj jest dziwnego. Co to jest? Główki? Wygląda jak...
Głowy. Ale
Tak, to są...
Mrówki.
kogo to głowy? Steve'a?
Czekaj.
Moja?
Steve'a! Czemu? Ja myślałem, że nubka na początku od tyłu.
<laughs>
<laughs> Tak wyglądało.
O kurczę, no.
O, tam widzę...
Kurczę, no.
Jest tabliczka i skrzynia, więc musimy to sprawdzić. Okej. Weź to co w środku i idź szukaj w mob grinderze. O nie, w mob grinderze? Ej, stary, to jest obsydian! A, na ten...
Meridian!
Na ten portal, żeby zrobić portal, widzowie. E, dobra, jestem ciekaw... <laughs> Noobek spadł.
<laughs> Ej, ty nie możesz spaść z tymi rzeczami.
Jestem... Ja nie chcę teraz zginąć z tym. Tak, to jest teraz najbardziej ryzykowne. Ojejku, naprawdę.
Z rzeczami na mego!
Stresuję się tak szczerze, bo jak zginę...
Ja... Weź mi to zarzuć od razu.
O. Jestem, jestem, dobra, rzucam ci to. Palionanego! Palionanego!
Nubek, nie tykaj mnie, Nubek, nie tykaj mnie.
Okej, pięknie.
No nie.
Zabieram te rzeczy w takim razie. I słuchajcie, idziemy do Mob Grindera. Kazał nam wejść tam. Ale w sensie na Mob
Co to?
O Jezu!
Grindera czy do Mob Grindera?
Ale stresujący skok, ja nie mogę.
Tu?
Ale stresujący skok.
Dawaj.
Uderzysz mnie?
A, dobra, dobra. Trzy, cztery. Ja, to jest tak kozackie.
Aaaa!
Ja tam nie idę, ja się trochę cykam. Muniopuniu, odsuń się.
O, to jest niebezpieczne.
Okej. Ej, ale ten podrzucenie, jakby uderzenie w locie jest mega O P. To trzeba wykorzystywać w jakichś parkurach, jak wspólnie byśmy przechodzili. Bo to jest ułatwienie mega dobre, jak jest dalszy jakiś skok. Okej, w Mob Grinderze.
I płynę, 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 płynę.
Ej, czekaj, w sumie idę do Mob Grindera, a może jest na dole. W tej skrzyni, wiesz, tutaj. No stary, czemu ja o tym nie pomyślałem?
A kolejne rzeczy tam mają być, czekaj.
Tak, tak. Tutaj chyba nic nie
Kurde.
E, czemu?
ma.
E, Pojan.
Nie ma nic.
Co?
To są moby w środku.
Iść. Są! Ej, nie zbliżaj się za bardzo do nich. Możesz patrz. Noobek, pokażę ci jak to działa, bo ty, Noobek, nawet nie wiesz, co to jest Mob Grinder.
Nubek, nie rób, nie rób, Nubek!
Co ty, co ty zrobiłeś, Nubek?
Mordinder.
Zobacz ile rzeczy, widziałeś? Pa, i tutaj schodzisz i sobie normalnie ich bijesz. I one umierają. Widzisz?
Ho, ho, ho.
I sobie level zbierasz.
Jasny gwi. Ile ich jest?
Patrzcie widzowie, ile rzeczy uzbieraliśmy, to jeszcze nie jest wszystko. Rzeczy są jeszcze przygotowane, patrz, tu, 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 tu.
Ty! Ja myślałem, że Nubka zabiłem.
Tu.
Ten zombie ma takie same spodnie jak Nubek.
<laughs> Okej, na dole chyba nic nie ma w takim razie. Jeszcze sprawdzę tutaj, nie ma. To chodźmy na górę Mob Grindera w takim razie. Eee, ale ryzyko, widzowie!
O kurde! Jakie ryzyko.
Adrenalina! Adrenalina palionara!
O, Mordinder.
I gdzie teraz?
No jaki dajder.
Schodzimy tutaj. Ja się
Mordinder.
Chcesz tam wejść?
trochę cykam. No stary w Mob Grinderze powiedział. Tylko daj mi trochę...
Na elo wlatujemy.
Jasny gwint.
O, noobek! <laughs>
Nubek, wysadzisz to!
O nie!
Pa ile tu jest pająków?
Co? Słyszałem wybuch, palion!
No Nubek, nie.
Słyszałem wybuch. Nubek zepsuł.
No pomóż mi, pomóż, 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 pomóż. Pomóż.
<laughs> <laughs> Widzowie, schodzę tam.
<laughs>
Wszedłem, no.
Stary, ile ty...
O!
Patrz te pająki w tych kątach!
O! Ale tu jest Endermanów, stary. Dobra, rozwalam. Rozwaliłem jednego.
Dobra, naprawiłem, no.
Latujemy tu, elo, elo.
Ty, normalnie Endermany tam wskakują. Dawaj, Nubek, skocz tam.
Ale przerąbane, nie?
Co?
Nie, dobra, nie, nie, bo tam rozwalisz.
Nubek, Nubek...
Chodź tu. Idź ty tam.
<laughs> Ja cię tam widzę, to, to z góry, jestem na tym drugim piętrze.
Nie, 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 nie.
Ale widzę skrzynię, dobra, czekajcie, czytam, bo jest skrzynia, znalazłem.
<laughs>
Nas...
Stary, on tam wskoczył, ale zginął.
<laughs> Czytam dalej. Następnie idźcie do mojej wieży, gdzie były łuki. Wieży, gdzie były łuki?
A, tam gdzie byliśmy wczoraj, Tojt, tam gdzie byliśmy wczoraj, Tojt.
Gdzie byliście wczoraj?
Wczoraj?
Ja w ogóle nie pamiętam tego.
Nubek, bo ty byłeś u babci.
Aha.
Wczoraj? Co było wczoraj?
Już ci mówię.
A, ta tutaj wieża! O.
Tojt, co ty masz za pamięć żółwia?
<laughs> Widzowie, ja ostatnio jestem jakiś zamulony trochę, sorry.
Żółw ma dobrą pamięć?
Mało śpię, słuchajcie, mało teraz spałem. Ale, ale git, ale git, ale git. Już, już kumam, już kumam czaczę. Dobra, to Palionara, ja ci daję tego opsa, bo tu były trzy dodatkowe bloki opsa.
Okej. Nubek!
Oj, Nubek, uważaj, uważaj, bo to nie możemy tego stracić, to jest szansa jeden.
Uspokój się.
Trzy bloki.
Nubek!
Nubek!
Ale, ale mego, ale mego.
Nubek!
Tu mam, proszę.
Ujo!
Spoko.
O, sorry,
Dziadu.
<laughs> Spoko.
jakby...
Nubek, za to nie idziesz z nami na tą wieżę. <laughs> A co ty robisz?
<laughs> Ej!
Jaki skubaniec!
O ty, o ty, o ty co? O ty co się obudziłeś, Enderman?
Ty dziadu.
O! Dobra.
Patrz jak on,
Nubek.
Dobra, serio.
jak on robił jak w Matrixie te uniki.
Nubek, zostań tam!
<laughs> Dobra, idziemy. Idziemy w takim razie dalej.
Nubek!
No ale chcę z wami, no.
Nie, nie idziesz z nami, ty, ty idziesz do babci.
Nubek. Bo ty nam zepsujesz. Nie, dobra, dawaj, Nubek musi przejść tego parkura w takim razie.
Nie wiem, <laughs> ale on to ma przejść.
Dobra, no.
<laughs>
No dobra, zrespi się tam wtedy, okej.
Okej, no mego.
Niech będzie.
Zobaczymy, czy w ogóle to jest na tym parkurze, czy to jest gdzieś tutaj. Widzowie, sprawdzamy na początku te skrzyneczki.
Dobra, stary, on musi sto osiemdziesiąt zrobić, patrz na to.
<laughs> Nubek sto osiemdziesiąt.
Patrz, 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 patrz.
O, dawaj! On robi sto, sto normalnie kopalnia, sto kopalnia.
<laughs> Podwójna, podwójna.
No ty dziadu.
O ja, podwójna?
Dawaj!
Widzowie, chyba nie wiem, czy kiedykolwiek zrobiłem podwójną.
Dawaj, Nubek! Ro- robi to, robi to, robi to! Jaki rozbieg z kilometra!
Ej!
O!
A, ej, stary!
Było blisko! Było blisko!
Było giga blisko!
No.
A tak czułem. Dobra, ja zostawię najlepiej sobie rzeczy tutaj. Ej, ale tak czułem, że szczerze taki głupota nubka może wyjść w tym przypadku.
Najlepiej zrobić rozbieg. Taki
<laughs>
No, no, chyba to jest oczywiste, nie?
duży.
Idziemy.
A, biegnę już.
Idziemy. O, już jest wejście. I chyba trzeba pójść dalej. O, nieźle, Palion. Próbujesz trafić nuba?
No pewnie, że tak.
Dziadek, dziadek, nie strzelaj mnie.
Dziadek!
Dziadek!
Czemu ty mnie wyzywasz od dziadków?
Ale uniki robi, ty.
<laughs> Na mego.
Ale uniki!
No
No niestety.
Aj.
dziadek!
Dobra, to lecisz z tym, lecisz z tym.
Dobra.
Nubka nie dopuszczam tutaj do naszych rejonów.
Idę, idę, idę. O nie, to, to chyba tego nie przeskoczę. Eś! Dobra, przeskoczyłem.
O!
Eś, eś.
No, no, no.
Ty! Łatwizna!
Nice, nice.
A! No, no już nie łatwizna.
Nie!
Dobra, cyk. Eś, eś. Pięknie, eś, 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 eś. Teraz to.
Ja to przyszedłem za pierwszym razem, sprawdźmy, czy ci się uda.
No ja aż spadłem o jeden krok niżej, no.
A w sumie spadłeś, no tak. Pan Nubek zrezygnował, on tu już nie idzie.
Dobra, teraz to. <gasps>
Ja stoję.
Nie!
Nie!
Dobra, ale jestem.
Nie.
Masz jakieś jedzonko? A nie, dobra, teraz już nie potrzebuję jedzonka.
Aha.
Widzowie, to ty to zapier... Aaaa! No co jest grane? Ty to za...
Serio, serio, serio za pierwszym mi to siadło, no.
Widzowie, ja nie wiem, co jest grane. To jak ty to przeszedłeś za pierwszym? To jest niemożliwe, impossible.
Nie, nie wiem, stary, ale naprawdę mi to wyszło.
Ten... Ja, ten pierwszy skok!
No, Tojt!
To jest niemożliwe! To zaraz zamienimy się itemkami. Aaaa!
<laughs>
Nie no, mam dosyć.
Nie wytrzymam!
No. No co jest?
O.
Dobra, stary, spadam na dół. Spadam na dół, nie chce mi się tam iść z powrotem na górę.
Dobra, to <laughs>
Ej, serio, haker se wymyślił zadania. Po co on tak nie mógł od razu nam dać tych rzeczy? Przecież wykonaliśmy już tyle jego zadań, jakby haker. Czy ty nie jesteś zadowolony z tego, co zrobiliśmy do tej pory? Naprawdę? Dobra.
Dobra, to no.
Teraz już musi się udać. Eś, dobra, uwaga. Eś, eś. Ja! Ja go nago la partida!
Będę cię wspierał.
Come on, come on, come on.
A!
Co?
Już byłem tak wysoko.
A, odłożyłeś itemki, nice.
Próbuję, no pewka.
Dawaj, dawaj. Potrzebujemy cię w naszym składzie!
Na mego.
Trzeba pomóc kumplowi.
Nie, no byłem już jeden blok, może dwa bloki od końca. Ah, dziś nie, nie jest mój dzień parkura, ewidentnie. A ty już gdzie jesteś?
No dobra, mam to, stary.
Masz, dobra, to ja sobie to jeszcze raz spróbuję przejść.
<laughs> To ty, ty idź spać może, co?
<laughs> Jest serio lipa, stary, jest lipa.
<laughs> Mam. Teraz będzie przypał, jak stary nie wrócę, nie?
Idę do ciebie, pa, tym razem się uda.
Ty teraz, bo ja jestem zestresowany, nie?
Pa! Udało mi się! Możesz rzucić. Super, super, duper. Ej, ale teraz ja jestem zestresowany.
Dobra, stary. Trzymaj się, stary! <laughs>
Co? Ej, ja te, mogę też tak zrobić i zginę i będziesz miał rzeczy. Dobra, dawaj, też tak zrobię.
To nie jest dobry pomysł, stary, to się roz... Nie rób tego, błagam!
To jest genialny pomysł, dobra widzowie.
Się roz... Nie, no nie.
Kto nie ryzykuje, ten nie, nie je e, schabowego.
Nie, nie, no nie rób tego.
Aaaa! Wow! Wow!
What?
Skoczyłem na łóżko i przeżyłem! Ej, to była...
Ej, co to było, stary?
No ja nawet tego nie planowałem, to jest najlepsze. Nie planowałem skoczyć na to łóżko i myślałem, że się po prostu rozsypie, a zapomniałem, że na łóżko jak się wskakuje, to...
Stary, co to...
to... Wow, wow! Ej, noobek! No nie bij palion!
Ty, co to za rzeczy?
Noobek,
Noobek.
Na mego.
skąd ty zabrałeś te rzeczy?
Tam były, patrz.
<laughs>
<laughs> Na mego co było, patrz.
Ej!
Nie rób, nie rób! No, noobek, noobek, noobek!
Ale on mnie zmienił, no ty.
Ale my potrzebujemy te rzeczy, debinu mały, żeby, wiesz, pójść do tego miejsca, w którym nas skaże haker tam zanieść.
No dobra, ale to po co on mnie tak bił?
Idziemy, on ma też obsa, stary, jakbyś go teraz rzucił, już byśmy nie wrócili. Ty jesteś naprawdę
No.
No nie, no dobra.
noobek, noobek.
Noobek, ale teraz odwaliłeś, nie?
<laughs> Kasztanicę odwaliłeś, noobek, kasztanicę. Masz obsa, palionara?
O! Boże, ale mną, zach...
<laughs> Co ty robisz?
ale mną zachwiało, stary.
Chłop, ty, ty piany jesteś chyba.
<laughs> No, zachwiało, no nie wiem.
Za długo, za dużo soczku z kubusia chyba normalnie wypiłeś, typie.
No, noobek.
O łano, noobek!
Oddałem.
Dobra, to słuchajcie, teraz muszę sobie zabrać e, moje itemki. E, wyrzucam te, które są niepotrzebne. Palion, trzymaj resztę obsa. Te narzędzia są mi niepotrzebne.
Danke.
E, strzałę wyrzucę. Łuk sobie zostawię. E, mam jeszcze mieczyk fajny, dobrze. I tak. Noobek! Ty zabrałeś moją zbrojkę?
To.
Nie. A.
Nie.
Gdzie ty masz tą zbrojkę? Weź sobie ją.
Oddałem. Nie, nie chcę.
Nubano, klaunano!
Ale ty, to jest dla ciebie zbrojka, noobek. Ja ją specjalnie dla ciebie zrobiłem.
Nie.
<laughs> Noobek, bierz ją.
Nie.
Ale bierz, to nawet to nie ma, że nie.
Bierz! Nie ma, że nie.
Łuk też bierz. Łuk.
Weź nawet nie, nie gadaj.
Nie. Nie.
Ale noobek, to
Noobek!
Nie.
nie ma, że nie.
No ale...
<laughs> Noobek, musisz ją wziąć.
To! Zakładaj.
Noobek.
Jajco dziadek, po co mi tak robisz?
Zakładaj, bo będziesz gnębiony.
Zabierz, bo musimy już wracać do świata.
No powiem, powiedz mu coś.
Ale to, no, masz założyć, noobek.
Zakładaj!
Co się z tobą dzieje?
<laughs> No zakładaj to, noobek.
<laughs> Chyba lagi ma, bo u babci nagrywa.
No i bardzo dobrze ci tak.
Noobek, załóż. Dobra, noobek, nie chcesz, to będziesz miał nubską, proszę. Masz nubską.
Nie chcę.
No ale musisz!
Noobek, zakładaj to.
Noobek.
To zostajesz sam na tej wyspie, nara, trzym się.
Dobra, nie wchodzisz do tego świata bez tej zbrojki po prostu.
No dobra, po co już.
<laughs> Trzeba było tak się kłócić, weź też łuk.
Jak z dzieckiem, jak z dzieckiem, nie.
Weź też łuk, weź też... Co ty, rozwalasz to? Nie, nie może. No weź też łuk. No nie wziął... A, dobra, wziąłeś. <laughs> Dobra, czy mamy wszystko? Weź sobie trochę strzał i ten łuk. E, ja sprawdzę, czy on działa. Działa, dobra, to sobie zjem teraz.
A co robimy na mego?
E, no idziemy do tego świata i tam rozwalamy co trzeba, nie? E, zależnie gdzie nas wyśle tak naprawdę hakier.
O.
Zabieram chleb sobie. Chce ktoś ziemniaki? Tam są w skrzyni.
Nie.
Ja mam chleba, stary. Lecimy z tym. Tu, stary, to zróbmy może.
Dobra. Dawaj, no to to, to to. Ja sobie jeszcze wezmę może nowiutki jakiś kill-off, żeby było.
O.
Albo ten sobie wezmę, okej, kill-off ze szczęściem git. Potrzebujemy jeszcze krzesiwa w naszym składzie i już mamy wszystko, więc jesteśmy przygotowani do tego, żeby przechodzić cokolwiek tam będzie, okej.
Działamy, działamy.
Działamy. Włączamy i trzy, dwa, jeden!
Jeden!
O, wróciliśmy. Je, je, jesteś... Gdzie?
Co się dzieje? I on się teraz, patrz, patrz!
Gdzie my? E! Gdzie my?
Oła, no atakują mnie!
Dawaj go łukiem!
Ze, wyzerowało mi level, jest...
Dawaj go łukiem!
Co? Czym my jesteśmy świad... Jesteśmy świadkami
Uważaj!
Aaaa!
zrespienia smoka! Czy to end w Wojanowicach to jest? Ty!
Na mego!
A, ej, faktycznie!
Przestańcie być te Endermany!
Pamiętasz to?
Tak, to jest end w Wojanowicach. Czyli tepnął nas, żeby rozwalić smoka.
O!
To jest ten potwór, którego mieliśmy rozwalić. Czekaj, ale mamy swoje itemki. Jesteśmy na Wojanowicach, ale mamy swoje itemki. Co tu się dzieje?
Tak, z, z tego skyblocka, no, no, no.
O nie, ty, czemu mnie...
No czemu ciągle nas atakują?
Nie wiem, nie mam pojęcia. Ty debilu, zostaw mnie, zostaw mnie.
Nie patrzy się na nich w ogóle, nie?
To dlatego były potrzebne takie silne itemki. No jednak walka ze smokiem nie może być lekka. Ej, a jak rozwalić te za zabudowane?
Stąd, stary.
Jak? Wow.
Od dołu, od dołu, od dołu i w rogu. Pa, ja się nauczę, ja się nauczę, stary.
Ja, ja zrobię to.
Ta?
Od dołu i w rogu, stary. Jeszcze niżej, tu.
Aha.
Ojejku!
Widzisz?
Ale jazda, jaki lifehack, ty!
No stary.
Dobra.
A!
Widzę tam jeszcze. Eś! Trafię?
Ładnie.
Trafiłem! Ale kawał drogi.
Ładnie.
Dobra.
Trafiłeś na mego?
A, ta, na mego trafiłem. Dobra, chyba... A, jeszcze tam jest, jeszcze tam.
Tam u góry są jeszcze.
Dawać smoka bij.
Tak, tak. Tamte wyższe są, tamte wyższe. Eś! Dobra. Prawie, prawie trafiłem. Teraz powinienem trafić, uwaga. Nie, nie trafiłem, jeszcze za wysoko. Come on. Come on!
Mamy to. Wszystko?
Nie, jeszcze tam, gdzie strzelam teraz. Nie mogę tam trafić. Dobra, próbujemy go rozwalić. Chyba... On się tam dalej leczy, czy nie? O nie, o nie, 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 tutaj nie chcę oberwać.
Jak on szybko lata!
Pas latuje, dawajcie do środka, dawajcie do środka. Dawajcie do środka.
O kurde, o kurde.
Rozwalamy go. Rozwalam. A nie, on tam jest na górze.
Ja nie mogę, ale bez sens.
Ale...
Czyli musimy go z łuków rozwalić.
Ta, ta, z łuku.
Pa, jak lecę.
Dawajcie.
Dawajcie, dawajcie wszyscy naraz.
Dobrze! On go zatrzymuje na chwilę, jak dostaje. Ja nie mogę go trafić. Dobra. Jestem ślepy, nie? O, trafiłem, trafiłem.
Ty patrz, jak mu schodzi.
Trafiłem. Ale wchodzi wszystko, pa! Pa, jak wchodzi!
Jak masło, nie?
Jak masło.
No pięknie, panowie, co my tu robimy? Wrócimy na Wojanowice za chwilę, jak tak dalej będzie. No czemu nie dolatują te moje strzały? No moje strzały.
Kurde, czemu on tak wysoko lata? Denerwuje mnie to.
Nie dam rady go tam trafić, serio. Ty, bo mi strzał zaraz zabraknie, będzie przypał.
Ja mam, ja mam jak coś.
O, dobra, teraz chyba dostał.
Te wszystkie jakie tam były w skrzynce.
Dobrze, patrzcie, ale kombo, ale kombo!
Ale teraz dostaję bęcki.
Jak trzech go obija, to jest gitara.
Połowa, połowa.
Dobra, ja idę na górę, żeby go tutaj obić. Jak będzie. Okej, to tutaj rozwalam. Widzowie, zaraz będziemy na Wojanowicach prawdopodobnie, jak rozwalimy tego smoka w końcu.
Dawaj, nawalamy go, nawalamy, nawalamy, nawalamy.
O, z góry jest lepiej, dawajcie może na górę wejdźcie. Łatwiej będzie go strzelać.
Na mego, na mego.
Ale czemu on tak wysoko lata?
Dobra. Pyk. Pyk. Dostał. Pyk. Nie trafiłem. Teraz. Nie. No już połowa H P, widzowie. Mamy go. Mamy go.
Jest.
Dobrze.
Jak ciężko idzie, no.
Pyk. Ale nie mogę go przewidzieć normalnie, gdzie poleci. Jest, zlatuję. Zlatuję.
Dobra, bijesz go?
Ty, ale dobra, wiesz co? Ja nie podchodzę, bo on mnie wybije. On mnie wybije i za zabije mnie.
No, on cię, on cię zrzuci, on cię zrzuci. Nie możemy zginąć.
Ta, ta. Z łuku go po prostu bijmy cały czas. Dobra, ja się odsuwam.
Czekajmy, czekajmy, czekajmy. Teraz nie, teraz nie, teraz nie, teraz nie.
Mhm.
Teraz!
Ta, dobra, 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 idę. Dalej go klepać.
Tak jest nisko.
Pa!
Umiera!
Dawaj go!
O!
Patrz, co on robi!
Dawaj go! Pyk! Pięknie.
A salamego!
A salamego!
A co na mego?
Dawaj, noobek! Ty też!
Pi!
Ty też, noobek, go rozwalaj! Potrzebujemy cię w naszym składzie!
Bije, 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 bije.
O, i mamy go! Prawie już ostatni shot, ostatni shot. Kto go ostatni trafi? Ten wygrywa arenkę. O!
Let's go!
Wygrana! Wracamy, wracamy do Wojanowic.
To ja!
Noobek rozwaliłeś ty?
No na mego!
Brawo, noobek!
No, no twój pierwszy smok!
Noobek pierwszego smoka rozwalił.
Ale pięknie, dobra, dobra, mamy jakiś expik, nie jakiś duży, ale spoko.
Haha.
Który wbiło ci?
trzynaście leveli mi dało.
A, i słuchajcie, czekaj, czy teraz wrócimy na Wojanowice? Sprawdzamy to. Słuchajcie, na trzy, cztery, trzy, cztery.
Lecimy? Cztery!
Ry.
Ty, obu, obudziłeś?
Jestem.
Obudziłem się na Wojanowicach, jesteśmy.
Nareszcie! Nie wyspa!
Oh my god.
Pocałujcie ziemię!
A, dzień dobry, mua!
Pocałujcie!
Wojanowice,
Mm, mm.
Ła, a ty haker cmoknij mnie wiesz gdzie.
mua! No właśnie, haker!
<laughs>
Ta, nic nas nie pokonasz, ty, w ogóle hakera nie ma. Pa, to jest ten portal.
Ej, a dalej jest portal.
O, portal jest.
Ej, nie, niszcz go, niszcz go, niszcz go.
No, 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 niszczymy, niszczymy. Ja tam nie zamierzam wracać, słuchajcie.
Nie mam kilofa przy sobie.
Mo Ej, właśnie, a gdzie są nasze itemki?
Ja też nie mam właśnie.
A mamy te itemki! A gdzie są...
Ja mam, ale nie wziąłem kilofa.
A gdzie są nasze itemki? Stary.
Właśnie.
Czekaj, czekaj.
A, że T T, o kurde.
Idę sprawdzić w domku, ale serio, gdzie są nasze itemki? Bo przecież nie chcę mieć tylko tych skyblockowych.
Też idę zobaczyć.
O nie, co jeżeli on nas ok... Ej, jest tu skrzynia w ogóle. Jest, dobra, mam w skrzyni wszystkie.
Ej, też mam, też mam.
No to luz. Noobek, ty też masz, nie? Swoje najcenniejsze itemki, Dirta.
Nie mam.
<laughs> Nie no, pewnie tam masz.
Mam wszystko, mam wszystko.
Widzowie, udało nam się. Sam nie sądziłem, że nam się uda, ale ciekaw jestem, co haker teraz wymyśli, skoro go nie ma. Pewnie coś kombinuje. I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to, to już się kończy, to, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.